Witam kochani, dzisiaj będzie cała rybka pieczona w piekarniku w porze. Mamy właśnie łosoś
A rybka nazywa się łosoś. Sakaj łosoś, sakaj.
i tutaj mamy właśnie porę, już umyłam.
Będzie dzisiaj, będzie dzisiaj łosoś w porze.
Właśnie rybka w porze. Z przyprawami.
Tak, musimy go teraz natrzeć.
Mamy wędzoną paprykę, czosnek prażony, troszkę ostrej papryki z przyprawami i sos sojowy. I tym natrzemy tą rybkę.
Moja rybka. Kochani, rybka natarta.
Przyprawami.
Przyprawy, które widzieliście.
I zostawiamy ją, na ile zostawimy? Tak piętnaście dwadzieścia minut, żeby smaczki się przegryzły.
Kochani, teraz do środka rybki wkładamy
Por.
por.
Ja ci dam troszkę masełka.
Masełko też musi być.
O, takie właśnie piórka masełka. Niedużo, troszkę.
I tego pora wkładamy. To będzie piękny zapach. No i oczywiście cytrynka musi być.
Do środka, tak?
Układamy plastry cytrynki, tak żeby zmieścić to, co mamy.
No, z cztery cytrynki chyba plasterki.
No, jest ok. Ile mamy, tyle damy.
O, wszystko.
Cytryna jest bardzo ważna przy smażeniu czy pieczeniu ryby.
Tak, tak. Będzie fajny smaczek. O, tam z przodu może włóż.
Tu mam jeszcze taki jeden.
Mało jest z przodu. O, z przodu daj.
O, tu włożymy.
O, tak. Teraz przełożymy tą rybkę zaraz na foremkę, na szkiełko.
Rybka nasza gotowa. Poleci na szkiełko.
Kochani, nasza rybka leży sobie na porze. Do pora daliśmy tylko sól, pieprz i troszkę masełka. Teraz musimy tą rybkę jeszcze z góry przyprawić. To jest jaki, jaki sos?
To się nazywa, kochani, fish sauce, czyli sos z ryb.
Rybny.
Jest też słony.
No to soli nie będziemy dawać, bo daliśmy sojowy sos, teraz dajesz tego.
Dodajemy tak go, polewamy, tak, troszkę tylko, bo jestem przekonany, że wielu z Was nie lubi tego, ale dla mnie to jest bardzo ulubiony, ulubiony sos.
No ty lubisz. I troszkę olejku sezamowego, tak?
I sezamowy olejek, tak, który daje przepiękny aromat.
Bo nie daliśmy nic tłuszczu na górę. Tak? Wystarczy?
Tak, wystarczy. To wszystko będzie spływać później do tego pora,
Tak. I na górę kładziemy sobie pomidorki, tak?
że ten por później sobie, jak będziemy już jedli, to sobie będziemy kładli na tę rybkę. Na tą rybkę. Dla niektórych.
O, wystarczy tyle.
Pięknie wygląda, kochani.
I na koniec jeszcze posypiemy sobie ziółkami.
Italiano.
Ziółkami.
Włoskie ziółka.
To pasuje mi na pomidorka właśnie. I rybka
I to teraz leci do pieca.
na sto osiemdziesiąt stopni na czterdzieści pięć minut, ale przykryjemy ją, tak?
Przykrywamy teraz.
Przykrywamy ją folią i
Kilka minut przed. Będziemy podpiekać z góry jeszcze.
no to już później pokażemy. Na razie na czterdzieści pięć minut pod przykryciem.
Będziemy odkrywać.
Kochani, przykrywamy najpierw papierem do pieczenia, bo nie chcę, żeby pora bezpośrednio, folia dotykała bezpośrednio.
Naszych pomidorków i rybki. Damy dwie. Znaczy dwa kawałeczki takie, bo jest trochę wąska ta nasza folia. Już, damy dwa. Tak, dobrze, teraz to zapakujemy. I tak jak mówiliśmy, na czterdzieści pięć minut.
Do pieca.
Tak, gotowe. Kochani, minęło czterdzieści pięć minut. Oj, sprawdzamy naszą rybkę, ale myślę, że jeszcze będzie potrzebowała. Ale sprawdzamy.
O, na pewno musi się jeszcze podpiec z góry troszkę.
Tak, tak, ale delikatnie, to jest gorące.
I popatrzcie. Wow, kochani.
O, tak wygląda.
Pięknie wygląda.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze bym jej dała dłużej, wiesz?
No mówiłem, nie trzeba było zmieniać temperatury, zmniejszać.
Bo trochę zmniejszyłam, ale... O, gorące na pewno. Ale weź, weź.
Wygląda elegancko, ale pachnie fajnie.
Zobacz, czy to jest miękkie. To jeszcze nie. Ja myślę, że jeszcze damy na jakieś dziesięć minut i dopiero odkryjemy.
Po, popatrzcie, rybka jest prawie gotowa.
Prawda?
Już się tutaj ogonek od, od tego odkleił.
O, tak, tak, tak. Ja widzę, że prawie gotowa, tak.
Tak, mięsko już jest prawie gotowe.
No
Teraz tylko musimy podpiec z góry.
to myślisz, że tak na piętnaście minut bez przykrycia?
Tak, ale mniejsza temperatura musi być.
Dobrze.
Niższą temperaturę musimy zmniejszyć.
No to już nie przykrywamy.
Nie przykrywamy.
Musimy piętnaście minut bez przykrycia.
Na jakieś sto sześćdziesiąt stopni.
Nie, nie, na sto siedemdziesiąt pięć. To będzie trzysta pięćdziesiąt nasze.
No dobra, niech ci będzie.
sto siedemdziesiąt pięć. piętnaście minut, bo to musimy teraz ładnie przypiec wszystko. I za chwilę. No i kochani, nasza rybka miała być czterdzieści pięć minut, ale przedłużyliśmy pieczenie o dziesięć minut, także w sumie jest pięćdziesiąt pięć minut. Tak pięknie wygląda.
Mm. Coś pięknego. Ale pachnie.
Ale poczekaj, ja sobie tylko włączę.
Ale pachnie przepięknie.
Pachnie przepięknie, a teraz na sam koniec, kochani, polejemy winkiem.
Sekretny, jak się mówi, ten aromat, czy
Czerwonym,
czerwonego winka troszkę.
tak, wytrawnym czerwonym winkiem. Włączamy tylko na podpieczenie, na górny broiler, znaczy podpiekacz, na około pięciu minut.
Będziemy pilnować, żeby nam się tylko nie spaliło.
Tak, będziemy pilnować. Musi alkohol odparować.
No i musi pięknie się zarumienić.
I troszkę się zrumienić, nam podpiec. No za chwilę. Kochani, rybka nasza wygląda, że już jest gotowa. Teraz posmaruję jeszcze lekko te pomidorki oliwką. Mamy tu taką z suszonych pomidorków. Została nam i tak sobie używamy ją. Ale ja całą rybkę posmaruję.
Coś pięknego, kochanie.
To będzie pachniało.
Coś pięknego.
No, dzisiaj będzie wyborna kolacja.
Alkohol odparował. I jeszcze do tego, tak jak zwykle, to co my lubimy, troszkę serka. Tak odrobinę.
Już nas znacie, kochani, że serek musi być. Ale dzisiaj bez pietruszki, bo na rybkę nie pasuje pietruszka.
Dobrze. I,
Rybka jest w porze.
i ta rybka musi sobie tak, och, z piętnaście dwadzieścia minut tak sobie odpocząć.
Kochani, ja nie wiem, chyba nie wytrzymam.
Wytrzymasz, wytrzymasz.
Ja za pięć minut będę już ją skubał. Ja ją będę za pięć minut skubał i zaczynał.
Ziemniaczki włączamy. I gotowe. I kochani, na koniec jeszcze serek. I gotowe. Gotowe. Piękne ziemniaczki podsmażone kładziemy koło naszego łososia.
No dzisiaj, kochani,
Wytworna kolacja.
kolacja
Będzie pysznie.
przepyszna. I tak dużo nie potrzeba, tylko troszkę pomyśleć i można mieć piękną, pyszną i smaczną i wyborną kolację. Łosoś
W porze, na porze, pieczonymi ziemniakami.
koło pory, jak to woli, i pieczone ziemniaczki.
No, on był na porze.
Za chwilkę.
Zabieramy się za próbowanie naszej rybki. Mamy po dwa widelce.
No kochanie, ty pierwsza jak zawsze.
Oj, chcę tak ot- otworzyć ją. Mm, tak sobie tylko dziubnę, żeby spróbować smaczek, proszę.
No ja też próbuję.
Pyszne smaki. Mm. Upiekła się przepysznie.
Ja próbuję tego łososia, który jest moją rybką bardzo ulubioną.
Mm. A tutaj mamy jeszcze odpowiednio tą porę.
Mmm.
Ja muszę pory spróbować. Mm.
Mm-hmm. Kochani, przepyszna.
Pora pyszna. I do tego ziemniaczki.
Słuchajcie, pora z tą rybą to jest jedzonko prawdopodobnie numer jeden.
Mmm, przepyszne ziemniaczki. Mmm. Wykwintne.
Mm.
Ziemniaczki jeszcze pieczone mamy.
O, i ziemniaczki.
Mm, mm, mm.
Mm-hmm.
Coś pysznego.
Ale będziemy się zajadać.
Mm-hmm.
Ok, kochani, smacznego. My się będziemy zajadać. Mm.
Mm-hmm.
Mm. Pycha.
Coś pięknego, kochani. Coś pięknego. Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie. O, ta cytrynka jeszcze smaczku dodała.
Trzymajcie się i do jutra.
Mm. Mm. Pyszne, wszystko pyszne.
O Jezusie. To jest coś takiego, co... No nie wiem, nie wiem jak to nazwać nawet.
Mm-hmm.
Po prostu obłęd.
Pora, mi smakuje ta pora.
Mm. To jest coś takiego, że naprawdę
To trzeba było trochę więcej chyba dać. Mm, pycha.
nadzwyczajne.
Mm-hmm.